Witam w nowym odcinku na moim kanale. Na początku zostawcie suba, lajka, udostępnijcie. To jest pierwszy film z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja się tak dobrze czuję, że w końcu jest nowy rok. Pewnie widzieliście poprzedni filmik, co zrobiłem. No, teraz mamy w końcu dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No, tak to akurat widzowie wygląda. I w dzisiejszym pierwszym odcinku z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, na, ten, tak jak mówiłem, nagram kolejną fajną, chyba też, e, taką lepszą trochę, ale dłuższą taktykę na gemy. Z-, to, cały czas nie mogę ją dobrze zrobić. Cały czas dostaję trzydzieści siedem gemów. Ale postaram się teraz ją dobrze zrobić. Jeżeli ją zwalę, to wam dam ten link w opisie do tej taktyki. O tego jednego takiego ziomka trochę jak ja. Że ma, że ma ten sam trochę content i w ogóle, ale nic nie gada i no. Więc dam link do, do jego kanału w opisie. Dobra, to co najpierw robimy? To najpierw sk-, o Jezu, to najpierw skipujemy. Tutaj widać, czekajcie, podgłośniłem trochę grę. A tutaj już widać, że przez głupie wczytywanie już przeszli trochę. A skipujemy aż do czwartej fali, żeby ten, postawić tego. O Boże, żeby postawić pyromancera. A później stawiamy farmę. Później. Więc tak, w ogóle nie powiedziałem, co potrzebujemy tu. Czekajcie, zaraz wam powiem. To tak, potrzebujemy tutaj minigunera el-, elektrycznego, piromancera. Możecie, jak macie złotego, to złotego, jak nie macie złotego, to też to działa. E, dowódcę i farmę. Więc takie rzeczy potrzebujecie. Tutaj cały czas teraz stawiacie farmy i je upgrade'ujecie. Aż chyba, nie pamiętam do której fali, ale potem jak już wszystkie farmy postawimy, cztery farmy na pierwszy level, to już upgrade'ujemy pyromancera na drugi level. Zresztą zobaczycie, nie będę wam tego tłumaczył, po prostu oglądajcie i patrzcie. Tutaj kolejną faremkę i jeszcze kolejną. Więc postawiłem cztery farmy, upgrade'ujemy na pierwszy. Aha, przepraszam, trochę mi słuchawki odłączyło, przepraszam, już jestem. I tak jak tu widzicie, już zupgrade'owałem na cztery, far-, cztery farmy na pierwszy level i teraz upgrade'uję Pyromancera na drugi level. Przepraszam, coś mi słuchawki niechcący się chyba wyłączyły. No, przepraszam za to. Przypadkowo mi się niechcący wyłączyły. Dobra, teraz upgrade'ujemy na drugi level. I teraz, jak już mamy zupgrade'owanego, to upgrade'ujemy te cztery farmy na drugi level upgrade'ujemy i tak cały czas upgrade'ujemy. Słuchaj, nie, nie cały czas, przepraszam. Upgrade'ujecie tu jedną faremkę. Dobra.
Stawiacie. Cyk. Pyk. Tylko tutaj tą jedną tylko upgrade'ujemy, a potem ten. Upgrade'ujemy tego tutaj elektrycznego. Chyba znowu zwaliłem, że niechcący zupgrade'owałem farmę, ale dobra, mam nadzieję, że będzie działać. Tak, dobra. Czyli jak chcecie, możecie zupgrade'ować faremkę so. I teraz upgrade'ujecie na drugi level, żeby mógł ten bić w powietrzu te latania. W ogóle jak to nagrywam, jest pierwszego stycznia, nie? dwa tysiące dwudziestego czwartego i tam wszystkie stwory mają, stwory po prostu moby, moby będę nazywał moby, tak? Mają takie jakby czapki i, co, i myślałem, że z nich wypada te cały czas kokisy, a z nich po prostu ten, po prostu mają taką teksturę, nie? Że na każdą tutaj właśnie są te czapki, nie? I to jest komiczne po prostu. I jeszcze nie testowałem, no ale ciekawe, czy będzie boss końcowy, na przykład w Moltenie, Normalze, czy nawet, nawet w Upadłym, a nawet w Harcie. Czy w ogóle będzie, będą mieli czapki, to by było komiczne, to by komicznie wyglądało, by mieli czapki. <laughs> Ale by to wyglądało komicznie. Dobra. No tutaj ich trochę przejdzie, ale to nic. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Pyk, pyk. No i tak się skipujemy. Na szesnastą falę chyba będzie ten boss taki pancerny, więc musimy tutaj szybko działać. Dobra. Cyk, tutaj szybko upgrade'ujemy. Cyk. A strong, tak, już idzie. I musimy niestety znowu, <laughs> tak jak tutaj widać, skipnąć, żebyśmy mieli minigunera. Tutaj skipujemy. Żebyśmy mieli minigunera. Jeżeli mi ta po prostu taktyka nie wyjdzie i znowu ją spierdzielę, no to dam wam link w opisie, zobaczycie dokładnie, jak to u niego wygląda. Ja robię tak po swojemu, nie? I tak to nie zapamiętam angielskiego. Dobra, i stawiamy tutaj minigunera i upgrade'ujemy na pierwszy poziom. Dobra. On szybko zabije tego tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, zabił. I na dziewiętnastej fali będzie ten boss, od którego zginąłem na poprzedniej taktyce. No ale już go postaram się zabić. Dobra. Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Chyba trochę przejdzie. No trochę ich przeszło, ale to nic. Więc tutaj upgrade'ujemy na kolejny level. O Jezu, prawie zginęliśmy, Boże. Ale, <laughs> ale by było, jakbym zginął. O Jezu, ale by było. Dobra. Teraz, z tego co pamiętam, stawiamy drugiego minigunera. Bo nie. Dobra. Stawiamy go gdzieś... Gdzieś chyba tutaj. Stawię go sobie tutaj, to zupgrade'uję. Dobra.
Teraz jest ten boss idzie, więc na dziewiętnastej fali nie skipujemy i upgrade'ujemy sobie wszystkie farmy na trzeci level. Jeżeli damy radę jakoś. Oj, oj, widzicie, już prawie bym skipnął niechcący. Ale nie skipniemy, bo nie wolno, tutaj nie skipujemy. No, tutaj staramy się pokonać tego mega powolnego. Dobra, i teraz go bijemy tak samo. No, powinniśmy dać mu radę. Akurat przy okazji zapomniałem jedną faremkę. No, se idzie. Raczej damy mu radę, raczej. O, proszę, proszę, proszę. Dobra. Szybciej, szybciej. Nie no, nie szybciej, ale skiniemy. Upgrade'ujemy na drugi level. Dobra. Czy damy mu radę? Tak, daliśmy mu radę. Dobra, upgrade'ujemy. I ta dwudziestej trzeciej fali będzie ten ukryty boss, co będzie miał już siedemset pięćdziesiąt H P, więc muszę tutaj działać. Dawaj, dawaj. Dobra. Cyk. Szybko działać, szybko zupgrade'ować tę farmę. Are you Garfield? A, dobra. Dobra. Szybko, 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 szybko. Będzie ten jeszcze to upadły ten żniwiarz. O, dobra. Dobra. Nie skipujemy. Dobra. Idziesz tu upadł żniwiarz. Dawaj. Dasz radę. Dawaj żniwiarz, idź, idź, idź. I spawnuj tylko gin. Kurde, kolega twój przyszedł, powodzenia. Dobra, leżysz. Cyk. I cyk. Dobra. Yy, teraz stawiamy kolejnego minigunera. No, tylko nie zwali, bo jak zwalę, no to będzie pipa blada, jak zwalę. A ja bym raczej nie chciał zwalić. Dobra, jeszcze nie będzie szedł. Kurde, na dwudziestej trzeciej fali będzie szedł. Dobra. Muszę działać. Stawię go jakoś tutaj. Dobra, skipnę, już nie będę pipi. Nie! Ci tutaj są, o Jezu, ale błąd zrobiłem. Boże, ale błąd zrobiłem teraz, to jest. Ale błąd się zrobił. No nic, kurde. Mam nadzieję, że go zabijemy jakoś. Dawaj, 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 dawaj. Damy radę.
A, damy radę. Na pewno? Na pewno. O, całe szczęście daliśmy radę. Dobra, kolejne. No bo jak damy radę, to upgrade'ujemy go na ten level. Jeżeli w ogóle nam starczy hajs. Mam nadzieję, że starczy. I na dwudziestej piątej fali będzie szedł ten boss. Jeżeli zwalę, znaczy nie będzie szedł, będzie szedło trzech upadłych. Czy nie upadłych, tylko cieni tych bossów. Jeżeli ja zwalę, to wam dam link w opisie do tej taktyki. Jeżeli zwalę. Bo już nie wiem, ile razy zwaliłem tą taktykę. Ale mam nadzieję, że już się nie zwalę. Mam taką szczerą nadzieję. Dobra. O Boże. O, szybko ginie. Nie. Czekajcie. Przybliżę trochę. Dobra. Zginął pierwszy. Ale ale on aż tutaj. Dobra. Nie starczyło hajsu nam na tego. O shit, shit, shit. Dobra, poświęcamy farmę. Sprzedajemy. Niestety. Dobra. Kupujemy. Aj, biedne farmy. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie. Nie, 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 nie. Tak blisko, tak blisko. Nie. <laughs> Nie, widzowie. Widzowie, było tak blisko. A, przepraszam, że was tak zawiodłem, ale było tak blisko, no kurde, no. Ajajajajaj. Widzę, no to tak jak obiecywałem, dam wam link w opisie do tej taktyki, jak przejść. No ale widzieliście, jak było blisko, no widzieliście sami. A musiałem sprzedać farby, bo mi hajsu by mi nie starczyło. I chyba znowu zwaliłem. Tak jak on tam nagrywał, no nic. Dziękuję za oglądanie. Szczęśliwego nowego roku. Jutro będzie kolejny odcinek, także żegnam się. Cześć.